Witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj zabiorę Was do magicznego miejsca, czyli do knajpy Harry'ego Pottera, która znajduje się w Krakowie. Zaraz Wam powiem, gdzie dokładnie, ale jeśli ten materiał Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz, a już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Zapewne kojarzycie restaurację Wilczy Dół, która znajduje się za moimi plecami. Odwiedziliśmy ją kilka odcinków temu. Dzisiaj zabiorę Was do podobnego miejsca, tylko że jak wspomniałem na wstępie, będzie ono związane z magią. Konkretnie będzie to restauracja Harry'ego Pottera, która znajduje się na ulicy Grodzkiej, jak wspomniałem na wstępie w Krakowie. Także wejdźmy i sprawdźmy, co tam można zjeść, wypić, a także jak wygląda cały lokal. Lecimy! Jesteśmy już w środku, chwilę czekaliśmy, ale się udało wejść. Ogólnie wystrój tutaj jest naprawdę niesamowity i komuś naprawdę zależało na tym, żeby tak było. Dużo nawiązań do Harry'ego Pottera i nawet, że tak powiem, ja to widzę, ktoś, kto nie oglądał wszystkich części, fragmentami oglądałem. Wszystko wygląda, naprawdę jest dopięte na ostatni guzik. Nawet trudno się wysłowić. Takie to jest niesamowite. Piwnica jest podobna do tej w Wilczym Dole, tylko że moim zdaniem o wiele klimatyczniej i o wiele lepiej jest zrobiona. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Także mam przed sobą menu i zaraz Wam powiem, co zamówiliśmy. Dobra, mam menu, tak ono wygląda. Tak bardzo fajnie i oryginalnie się otwiera. Do góry nogami, super. Dobra, ogólnie tutaj mamy naprawdę dużo pozycji. Jest to typowa taka kawiarnia, aniżeli jakaś restauracja. W każdym razie my wzięliśmy sobie kremowe piwo na ciepło, stąd wzięliśmy tort mrocznie czekoladowy, stąd wzięliśmy, z tego co pamiętam, potworne placuszki, eliksir szczęścia stąd i na deser wzięliśmy suflet ministra, bo podobno jest dobry, także to wszystko będziemy za chwilę sprawdzali. Dobra, pierwszą pozycją jest kremowe piwo na ciepło. Można wziąć też wersję na zimno. Ono kosztuje 18,90. Jest to napój mleczny na bazie karmelu i korzennych przypraw, także spróbujmy, jak to smakuje. Znam ten smak, tylko nie wiem skąd. Mocno taki śmietankowy. Na wierzchu jeszcze jest bita śmietana, którą nie wiem jak zjem. Mi smakuje, tyle mogę powiedzieć. Jak sobie przypomnę, z czym mi się kojarzy ten smak, to wam powiem. Julka mi ogólnie przypomniała ten smak. To smakuje jak pierniczki. Dosłownie tak to smakuje. Bardzo wyczuwalny jest cynamon, ale dobre, mi smakuje, tylko ta bita śmietana się tak topi, że zaraz tu będę miał na stole, cały biały będzie stół od bitej śmietany. Dobra, drugą pozycją, właściwie to pierwszą taką do jedzenia, są potworne placuszki z chrupkami, duszkami, boczkiem, cheddarem i syropem klonowym. To są pancake'i, obstawiam zwykłe. One kosztują 26,90. Moim zdaniem dużo jak za taką porcję, ale spróbujmy, jak to będzie smakowało.
Bardzo dobre. Bardzo mocno wyczuwalny boczek. Te pancake'i są takie, bym powiedział, na brzegach krótkie, a w środku takie fajne, delikatne, rozpływające się w ustach. I ten syrop klonowy, który tutaj jest, odgrywa taką fajną rolę. Tak podkreśla smak tego wszystkiego. O, może w ten sposób powiem. Ogólnie dobra pozycja. Nie muszę wam mówić, jak smakują duszki. Chyba. Kolejną pozycją, pitną, jest eliksir szczęścia. Kosztuje on 17,90. Jest to złote serum na bazie owoców egzotycznych z bananem i ananasem. Może to smakować ciekawie. Jeszcze tu był dymek, którego już niestety nie ma. Za późno to wypiłem. I jestem ciekaw, czy będzie lepiej, jak było w Wilczym Dole, czy będzie gorzej, bo to też jest eliksir. Może nie robię go samemu tak jak tam, ale skład ma ciekawy i kosztuje też wcale nie mało, ale spróbujmy, jak smakuje, bo to jest najważniejsze. Dobry. Smakuje jak taki sok ze świeżo tłoczonych owoców, trochę jak taki tymbark. W każdym razie jest to po prostu smaczne. Teraz mamy deser. Jest to suflet ministra, kosztuje on 24,90. Także mamy suflecika, mamy loda, który się już zdążył roztopić, bitą śmietanę, jakiś mus, nie wiem jaki, ale zaraz go spróbuję. Jeśli to by było ciepłe, to ta czekolada ma się wylać na zewnątrz, ale pewnie tak nie będzie, tak obstawiam. A nie, jest, patrzcie jak ładnie. Kurde, ale apetycznie to wygląda. Bardzo czekoladowy, bardzo mocno czekoladowy. To jest taka czekolada, czekolada i jeszcze raz czekolada, dosłownie. Oj, ten musik teraz, to jest chyba żurawina, kajcie. Tak, dokładnie, jest żurawina i do tego jest jeszcze bita śmietana. A bita śmietana smakuje bardzo jak ta z tego, stópki, bo zwykle czasem jest tak, że jest ta stópki, a czasem po prostu do takich dań w takich miejscach można po prostu spróbować takiej normalnej, czyli kupuje się śmietankę 30, się ubija i to smakuje o wiele lepiej, ale nieźle. Moim zdaniem ta pozycja jest bardzo smaczna, bardzo fajne połączenie tych wszystkich smaków. A co do sufletu, to z tego co wiem jest taki, jaki powinien być. Jest bardzo dobry, bardzo czekoladowy i bardzo taki. Ostatnią pozycją jest tort mrocznie czekoladowy. Jak sami widzicie po tych wszystkich pozycjach, to jest bardziej taka kawiarnia, aniżeli restauracja. W każdym razie jestem w stanie Wam teraz powiedzieć, że jest tutaj smacznie. Spróbujmy sobie jeszcze tego mrocznie czekoladowego tortu, za którego musimy zapłacić 18,90. Trochę dużo. Zaraz sprawdzimy, czy się opłaca, czy też nie. Wydaje mi się, że tak. Bardzo mocno czekoladowe ciasto, podobnie jak w przypadku tego sufletu. Jak to jecie, to macie wrażenie, że po prostu jecie jakby jedno, a nie torta z masą dodatkowo. Po prostu jest to bardzo mocno czekoladowe, dlatego to ze sobą się tak łączy. W każdym razie moim zdaniem bardzo dobra i smaczna też pozycja. Jak na taki deser to idealna. A jeśli chodzi o cenę, no to mogło być lepiej, ale też nie jest najgorzej. Ogólnie zjedliśmy wszystko. Według mnie najpyszniejszy był, właściwie to były te placuszki, potworne placuszki. To w ogóle była pozycja 11 na 10. Bardzo dobry był suflet, bardzo dobry tort czekoladowy. Jeśli chodzi o picie, to kremowe piwo bardzo fajny, oryginalny smak, bardzo mi smakowało. Eliksir szczęścia to był zwykły, jakby to powiedzieć, nie wiem, Hortex, jakby to Rysiek powiedział. I jakby to nie smakowało jakoś nadzwyczajnie. Ale kremowe piwo faktycznie bardzo, bardzo dobre.
Jesteśmy już po wizycie w kolejnej restauracji, czyli Dziurawym Kotle. Było tam niesamowicie klimatycznie, niesamowicie smacznie, więc jeśli jesteście w Krakowie, w okolicach, możecie tutaj wpaść. Także po prostu mogę Wam tę knajpę w 100% z czystym sumieniem polecić. Także wbijajcie, wpadajcie, próbujcie. A ja już Wam nie zabieram więcej czasu, dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się i pa pa.